To było w innym czasie i pewnie w innym miejscu, nie pamiętam na mapie, jak pędzono, jaką tam trasą pędzono świętego Jana Chryzostoma. W Konstantynopolu byłem. Ale pamiętam z tej pielgrzymki, to jest tam 2007, 2008 rok, za sprawą jak byłem w katakumbach i ksiądz dyrektor Tadeusz Rozmus organizował dla nas wspólnotę jako guidów z katakumb pielgrzymkę śladami świętego Pawła właśnie do Turcji i jechaliśmy z terenów środkowej Turcji, Kapadocji do Efezu, ileś tam godzin w takim autobusie. Akurat przyszła burza piaskowa. Jechaliśmy bodaj 6 godzin albo 7 przez takie terytorium, tam, no nie mogłem przysypiać też, ale właściwie nie było tam wioski ani miasteczka. Taka po prostu pustynia piachu. Sobie wyobrazić to tych lat, 1600 lat temu, jak tam pędzono człowieka, biskupa. Ten czas, w którym ja byłem, to był bodaj luty, no to inna pogoda, ale wiem, że wtedy na jakiejś tam stacji benzynowej się zatrzymaliśmy i jechał Francuz, rowerzysta w takim czerwonym kombinezonie, na rowerze uzbrojony, tak no solidnie, robił jakieś tam tournée wokół Turcji. To w każdym razie później jak wsiedliśmy do autobusu i jechaliśmy autobusem, ja cały czas miałem, jak ten człowiek tam tym rowerem przez tą pustynię sobie daje radę. No to jeszcze rowerem, tak? Można stacja benzynowa, zatrzymać się. To dla leciwego biskupa to było właśnie, no, żeby go nie zabijać, bo z tego by były rozruchy, to go zapędzić na ten sposób, na śmierć. Pan Bóg ofiarę życia przyjął. Nam jest pamiętać, że święty Jan Chryzostom Złotousty nie może nam się kojarzyć z soborowymi pajacami, soborowym bełkotem, soborowymi, posoborowymi dniami judaizmu, ględzeniem o dialogu, tylko całą mową przeciwko temu, z użyciem każdych słów, godziwych Bożych słów, które godzi się powiedzieć, żeby dotrzeć do serca, do rozumu, do człowieka, który swoje sumienie zdegradował. Jakim słowem dotrzesz do głupiego ubarysia? Jakim słowem dotrzesz? Jakbyś walił kneblem w łeb, to dotrzesz? Ty swoim słowem jako kobieta dotrzesz? Można powiedzieć, nie ma takich słów. Oczywiście potrzeba ofiary, modlitwy, ale podejrzewam, że arcybiskup Vigano by do niego mówił: synku, jak Ryś ma na imię, Grzesiu, Grzesiu, opamiętaj się. Jakie opamiętaj się? To z czego ja będę żyć?
To z czego ja będę żyć? To z czego archidiecezja krakowska coś tam, jakieś inicjatywy będzie miała? Czy to miasto Żydów jest? Kraków. Mają miasto jak swoje, jak Łódź. I zawsze się mogą powołać na żydowskiego papieża, JP2. Zawsze Jana Złotoustego miejmy jako tego, który jest wrogiem tej mowy, którą my przez kilkadziesiąt lat w kościołach słyszeliśmy i wciąż słyszymy. Soborowego i posoborowego bełkotu. I zawsze miejmy w sercu, że mógłby dzisiaj Jan Złotousty, święty Jan Złotousty żyć. I wcale to nie znaczy, żeby do tych skorumpowanych hierarchów przemówił. Pomiatliby jego słowem. Pytanie, czy mieliby dla niego tyle dobroci, co Eudoksja, która go gdzieś tam każe pędzić przez pustynię, czy tam jakiś, no, pustynię tam turecką, tą wyżynę, ale taki no, bez zamieszkały, bezludny, o twardym klimacie kraj, czy by go załatwili na inny sposób. Załatwili na inny sposób. Za pasterzy, którzy w tym czasie Kościoła mówią do nas, do serc katolików po katolicku, za których nie tylko, że nie trzeba nam się wstydzić, ale Bogu dziękować. Za księdza arcybiskupa Carlo Maria Vigano, było za biskupa Williamsona. Pytanie jest, czy jakby się słuchało Felleya i Galarrety, to katolickie słowa, czy bełkot? Miałem okazję słuchać kiedyś wywiadu biskupa Felleya z jakimś dziennikarzem Żydem, to na internecie jest, to soborowy bełkot, rozdygatanego, przełożonego kościelnego, którego jak patrzysz, to ci po prostu żal.